Cześć, tu Mobi, witam Was serdecznie. Rozpoczynamy wyczekiwany przez wielu test słuchawek AirDots Redmi by Xiaomi. Tak, prosto z Chin, 23 dolary, rewelacyjna cena, kod macie na tą zniżkę macie w opisie filmu, tak samo jak w poprzednim w unboxingu. Raz działają, raz nie, trzeba próbować, jak będą nowe, to będę dorzucał. A teraz spróbujcie korzystać, bo naprawdę rewelacyjny sprzęt, jak za te pieniądze. Zaczynamy! Teraz w naszym opakowaniu, czyli w powerbanku, ładują nam się słuchaweczki. Jak widzicie, dwie czerwone diody sygnalizują nam ładowanie. Zobaczymy, ile to zajmie. Ogólnie mogę Wam coś powiedzieć o wydajności tych akumulatorków, które się tutaj znajdują. Wystarczyło jedno ładowanie, pełne ładowanie, wystarczyło na 3 dokładnie godziny i 10 minut ciągłego odtwarzania. A jeździłem na rowerze, chodziłem, taki dłuższy sobie zrobiłem wyjście. Także 3,10. Producent zapewnia o 4 godzinach, nie, 4 godzin nie jesteśmy w stanie uzyskać. Bluetooth, no to telefon miałem w kieszeni, więc nie było jakiejś tak dużej odległości. Było blisko. I starczyło na 3,10. Ja uważam, że jest ok, dlatego że ta obudowa nasza bardzo ładna, mała i elegancka jest nam w stanie naładować do pełna te słuchawki 3 razy. Czyli po 3 godzinach, mniej więcej, tam 3,10, może komuś się troszkę dłużej uda to ten czas uzyskać, musimy włożyć nasze słuchaweczki do powerbanka i odczekać około godzinę czasu do pełnego naładowania. Właśnie tak. Co do wygody noszenia. Naprawdę jest bardzo dobrze. W trakcie jazdy na rowerze one nie wypadały, świetnie leżą w kanałach słuchowych i w małżowinie usznej. Na moje uszy są troszeczkę za duże, natomiast jak widziałem inne testy, pasują idealnie. Czym one się na przykład różnią od Midotsów? A tym się różnią, że tutaj, jeżeli chodzi o obsługę, mamy przyciski, a w Midotsach mamy panele dotykowe. Czy lepiej? Na pewno przyciski powodują to, że żadne przypadkowe dotknięcia nie spowodują nam wyłączenia, włączenia, zresetowania, odebrania rozmowy, odrzucenia czegokolwiek, czego byśmy nie chcieli w danym momencie. Te przyciski chodzą bardzo delikatnie, jest taki delikatny klik. Czekajcie, spróbuję Wam to.
Wyczuwalny, delikatny klik. Ja uważam, że bardzo fajnie to działa i bardzo fajnie jest to zrobione. Czy chciałbym dotykowe? Mam słuchawki Bluetooth dotykowe. Różnie to bywa z idealnym działaniem tych słuchawek. Tamte kosztują w granicach minimum 150 do 200 zł. Te możemy kupić za 20 kilka dolarów. To jest, nie wiem, 80 do 90 zł, jak są promocje. Różnica przynajmniej 100%. Ja uważam, że dają radę. Co do jakości dźwięku. Posłuchałem sobie różnych typów muzyki i zarówno z YouTube'a i bezpośrednio z plików muzycznych. Oczywiście plików muzycznych trochę wyciętych, bo to były MP3. Natomiast jest bardzo fajnie. Jeżeli dokładnie je dopasujecie sobie do kanału słuchowego i do małżowiny usznej, to te słuchawki dają bardzo fajny, ciepły dźwięk. Nie ma żadnych albo ni jakichś zbyt wysokich tonów, ani zbyt niskich tonów. Wysokie tony i szczególnie niskie tony nie walą Wam po głowie, tylko są słyszalne, jest miękko, fajnie i przyjemnie. Na pewno nie są to słuchawki dla melomanów, tak? Ale to ogólnie słuchawki bezprzewodowe dla melomanów, no coś takiego praktycznie nie istnieje. Tutaj jednak kabel i super słuchawki to jest dużo lepsze rozwiązanie. Tu mamy słuchawki typowo użytkowe, sportowe, ale także do posłuchania muzyki w naprawdę dobrej jakości. To nie jest tak, że tak jak pierwsze z brzegu do kanałówki weźmiecie, gdzieś tutaj u mnie się walają takie Philipsy powiedzmy i inne Panasoniki. To nie, to w ogóle nie da się porównać. Tam płaskość tamtego dźwięku jest tragiczna. Jeżeli chodzi o tak jakby niskie tony, tam ich w ogóle nie słychać. Tutaj niskie tony są bardzo fajnie i przyjemnie słyszalne, więc jak najbardziej dla 90% ludzi mogę te słuchawki polecić, szczególnie za tak rewelacyjną cenę, jaką one mają. Dla mnie jedyny problem to jest to doładowywanie. 3 godziny. Potem wrzucacie do kieszeni, ładujecie znowu i idziecie dalej. 6, 8 godzin, 10 godzin. No to wtedy siłą rzeczy, jeżeli coś oglądacie czy słuchacie na swoim urządzeniu, musicie sobie robić około godzinne przerwy na doładowanie tych słuchawek do pełna. Ale powtarzam, powerbank, jeżeli jest całkowicie naładowany, daje Wam możliwość trzykrotnego naładowania tych słuchawek. Jeżeli sobie naładujecie w domu powerbank i naładujecie słuchawki, czyli będziecie mieli zapas 3 ładowań, czyli wtedy z 3 godzin robi Wam się z tym powerbankiem pojemność tych słuchawek, jeżeli chodzi o czas działania, do 12 godzin. Do 12 godzin, a to już jest naprawdę dużo. Do ładowania odkładamy słuchawki do powerbanka, czyli do tej kasetki. Zamykamy, podłączamy kabel micro USB I ładujemy zarówno powerbank, jak ładujemy od razu również słuchawki. Czy dobrze mieć jakieś pod ręką słuchawki bezprzewodowe czy przewodowe <clears throat> przy zabieraniu tych słuchawek? No jeżeli potrzebujecie ciągiem wisieć na słuchawkach 6, 8, 10 godzin, to jak najbardziej tak. Ale moim zdaniem do takiego zwykłego użytkowania te 3 godziny plus 3 razy 3 godziny w powerbanku to jest naprawdę fajny wynik. Powiem Wam, że nie mam nic do zarzucenia tym słuchawkom, no kompletnie nic. No chciałbym, żeby były trochę mniejsze, ale to wiadomo wtedy, że pewnie akumulatorki były też by mniejsze. Chciałbym, żeby były odrobinę mniejsze, ale nie są. Do moich uszu jednak milimetr, no 2 milimetry niższe słuchawki nadawałyby się lepiej. Ale nie wypadają. Podczas biegu około kilometra też nie wypadły, chociaż przy bieganiu czułem ich masę. Czułem ich masę, one są lekkie, 7 gramów, natomiast czułem ich masę przy bieganiu. Może to dlatego właśnie, że lekko wystają z moich małżowin usznych. Jeżeli ktoś będzie miał trochę większe uszy, te słuchawki zapadną głębiej i prawdopodobnie nie będzie nic odczuwalne. Oczywiście, jeżeli macie przewodowe dobre słuchawki, one są lżejsze i w tym przypadku te słuchawki są ciężkie w stosunku do takich zwyczajnych słuchawek dokanałowych. O! Myślę, że czas przyszedł na podsumowanie, tak? 23 dolary, 25 dolarów w promocjach, 3 godziny na jednym ładowaniu, trzykrotne doładowanie powerbankiem w czasie podróży. Bardzo dobry dźwięk, naprawdę bardzo dobry dźwięk, będę to podkreślał kilka razy. Fajny, ciepły, z fajnymi basami. No nie mam nic do zarzucenia, naprawdę. No zostają ze mną te słuchawki na dłużej. Myślałem, że to będzie tylko taki zakup na chwilę, a potem sobie pójdą w świat po teście, ale nie, jest to kolejny sprzęt Xiaomi, który zostaje u mnie, bo mi się bardzo podoba.
Jeżeli zastanawiacie się, jak się odbiera rozmowy, to bardzo prosty sposób.
Prawa słuchawka jest w uchu, dzwoni do nas ktoś, słyszymy dźwięk w uchu przychodzącej rozmowy, następnie klikamy jeden raz i w ten sposób odbieramy rozmowę. Jak chcemy zakończyć, klikamy drugi raz. Jeżeli chcemy odrzucić rozmowę, przytrzymujemy dłużej przycisk prawej słuchawki i rozmowa jest odrzucana bez jej ówczesnego odbierania. Teraz kilka słów o rozmowach. Słuchawki mają wbudowany mikrofon tutaj i tak samo jest z lewą. O. I normalnie można przez nie rozmawiać. Czy to w pomieszczeniach, czy nawet na zewnątrz, nie było żadnego problemu z jakością dźwięku, zarówno po stronie mojej, czyli osoby, która dzwoni i ma te słuchawki w uszach, było naprawdę wyraźnie i wszystko dobrze słyszalne, każde słowo, żadnych zakłóceń. Jeżeli chodzi o drugą stronę, czyli osobę, z którą rozmawiamy, z tego co się dopytywałem, też nie było żadnych problemów z dźwiękiem. Był dźwięk czysty, wyraźny i wszystkie słowa były jak najbardziej rozpoznawalne.
Jeżeli jest nawet jakiś większy huk, to te słuchawki tak świetnie wyciszają otoczenie, że huk zewnętrzny nie przeszkadza w prowadzeniu rozmowy, a mikrofony mają na tyle dobre odszumianie, że druga strona również nas dobrze słyszy. Jak z zasięgiem? Próbowałem to w domu, bo tak normalnie oczywiście ma się, nie wiem, telefon w plecaku czy w kieszeni. No, odległość między telefonem a słuchawkami jest niewielka, więc musi być dobrze. Natomiast próbowałem w domu i słuchawki łapały przez dwie ściany. Przez dwie ściany nie było problemu z dźwiękiem. Jak się oddalałem powiedzmy na około 12 metrów, 10-12 metrów i przez dwie ściany, wtedy dźwięk zaczynał szwankować i zanikał. Natomiast tak nawet przez dwie ściany, ale 5-7 metrów nie było najmniejszego problemu z zasięgiem. Więc nawet jeżeli słuchacie sobie muzyki w domu na tych słuchawkach, a telefon leży w pokoju, wychodzicie sobie po mieszkaniu, to też nie powinno być żadnych problemów z dźwiękiem. Powinien być on dalej dobrej jakości, a zasięg powinien być utrzymany. O! To tyle. Także również do jazdy samochodem te słuchawki, jeżeli nie macie zestawu Bluetooth wbudowanego w samochodzie, to również te słuchawki jak najbardziej się nadają. Nawet właśnie po to, żeby założyć jedną z tych słuchawek, bo tak jak mówiłem Wam wcześniej, działają one oddzielnie. Założyć jedną z tych słuchawek i korzystać jako zestaw Bluetooth głośno mówiący do samochodu. To również jest bardzo dobry pomysł, a jakość dźwięku wychodzącego i wchodzącego w tym momencie jest bardzo dobra.
Teraz połączymy sobie Redmi AirDots z Samsungiem A50, włączamy Bluetooth. Mamy wyłączone obydwie słuchawki, więc nie będzie nam tutaj nic widział. I teraz włączamy przez dłuższe przytrzymanie. Powinny nam się białe diody zacząć świecić. Mamy. Mamy, jak widzicie, od razu Redmi AirDots R. I to jest podstawa łączenia. Widzieliście, jak to błyskawicznie wszystko zaszło? Włączyłem, przytrzymałem obydwie, prawą i lewą. Tu mamy podpisy. Prawa R. Nie wiem, czy to widać. I lewa L. Prawą szczytało. Od razu pokazuje też poziom naładowania baterii w słuchawce jest 60%. I to wszystko, co musimy zrobić, żeby połączyć. Da się połączyć ze smartfonem drugą słuchawkę, czyli będzie Redmi AirDots L również, ale miałem problem z synchronizacją głośności na obydwu słuchawkach, a tak pojawia nam się, włączamy obydwie, pojawia nam się jako jedna i od razu prawa się łączy ze smartfonem i prawa komunikuje się bezpośrednio z lewą i lewa z prawą. Wtedy nie ma problemu z jakością dźwięku ani z synchronizacją głośności.
Włączona muzyka, test. Damy na maksa. To już jest na maksa. Cichutko, ale słyszycie. To jest prawa. I to jest lewa. A teraz grają obydwie. Także jak widzicie, podłączenie tych słuchawek jest banalnie proste. Nowy smartfon, wyciągnięty prosto z pudełka, podłączenie 2 sekundy i wszystko działa. Teraz Wam pokażę jeszcze, jak właśnie dołączyć lewą słuchawkę. Jeżeli na siłę będziecie chcieli to zrobić, to oczywiście jest to możliwe. Ale tak jak mówię, z moich testów wynikało, że są potem z tym problemy, więc nie ma sensu tego robić. I tak samo mamy skanuj. Przytrzymujemy sobie lewą, aż zacznie migać. Tu w tej chwili była połączona jako duet, a teraz spróbujemy ją zsynchronizować, połączyć oddzielnie. I macie Redmi AirDots L. Łączenie i na lewej mamy jeszcze 90% baterii. Prawą dołączymy również i mamy podłączone obydwie. Jeżeli ktoś potrzebuje tylko jednej słuchawki na jedno ucho, drugą może udostępnić komuś innemu i może sobie korzystać tylko z jednej. To jest duży plus słuchawek bezprzewodowych. Także widzicie, nowy smartfon nieskonfigurowany kompletnie, podłączone na biegu, działają, grają, wszystko jest bez problemu i za to naprawdę duży plus dla Mi, dla Xiaomi, dla Redmi AirDots, bo sprawują się bardzo dobrze i nie tworzą żadnych problemów w podłączaniu. Ale tak jak mówiłem, najpierw prawą podłączamy R-kę i to wystarcza, wtedy one się same synchronizują i wszystko leci pięknie, mamy normalny dźwięk stereo bez kombinowania, możemy podłączyć R i L jednocześnie, ale wtedy, tak jak mówiłem Wam, miałem problemy z synchronizacją głośności dźwięku. Dzięki za uwagę, jeżeli lubicie moje filmy, to oczywiście lajkujcie, jeżeli chcecie być na bieżąco z kanałem, to subujcie i do usłyszenia.